Yaman zabiera Yusufa do szpitala, aby zobaczyć się z Zejerem, ale Yaman nie wchodzi z nią. Zejer jest bardzo zdenerwowany zachowaniem Yamana. Co Cenger będzie próbował powiedzieć Yamanowi? Zobacz, co wydarzy się w sto osiemdziesiątym pierwszym odcinku tureckiego serialu Dziedzictwo. W sto osiemdziesiątym odcinku tureckiego serialu Dziedzictwo Yaman ponownie przekonuje się o zdradzie Sehera, sprawdzając umowę małżeńską, którą dała mu do podpisu jakiś czas temu. Próbując zatrzymać Yamana, Zejer zostaje potrącony przez samochód. Co stanie się z Zejerem? W skrócie, co dzieje się w sto osiemdziesiątym pierwszym odcinku tureckiego serialu Dziedzictwo, jaki jest stan Sehera? Neslihan ma poważne kłopoty. Co się z nią stanie? Yaman zabiera Yusufa do szpitala, aby zobaczyć się z Zejerem, ale Yaman nie wchodzi z nią. Zejer jest bardzo zdenerwowany zachowaniem Yamana, co tym razem próbują zrobić Zuhal i Iqbal? Co Cenger będzie próbował powiedzieć Yamanowi? Yaman przebywa w szpitalu i czeka na wieści o stanie Sehera. Wychodzi pielęgniarka i podaje biżuterię Zejer, Yaman, którą zdjęli, aby ją zbadać. Akcja przeskakuje. Yaman wchodzi do pokoju do Sehera, który wciąż jest nieprzytomny. Na szafce przy łóżku zostawia jej biżuterię. Patrząc na Zejer, Yaman w myślach zadaje jej pytanie, kim ona jest, aniołem czy diabłem? Yaman wychodzi z pokoju i dzwoni do Cengera, mówiąc mu, że doszło do wypadku z Zejerem, ale z nią wszystko w porządku, ale musi natychmiast jechać do szpitala, ponieważ musi być z Zejerem i ostrzega go, aby nie mówił Yusufowi. Cenger wykonuje polecenie Yamana i trafia do szpitala. Zejer odzyskuje przytomność i jest zaskoczony widokiem Cengera. Cenger pyta Sehera, jak się czuje. Ona mu odpowiada, że odczuwają ból w niektórych miejscach na ciele i tyle.
Pan Yaman przywiózł cię do szpitala, a potem zadzwonił, żeby się tobą zająć. Dziękuję, ojcze Cenger, że jesteś przy mnie. Cenger mówi, że idzie zgłosić, że się obudziła. Tak, przyprowadził mnie, ale nie został ze mną. On odszedł, ale nie będę próbował, dopóki nie dowiem się, co się stało, pomyślał Zejer. Kamera kieruje się na Cengera stojącego w zamyśleniu na szpitalnym korytarzu. Cenger dzwoni do Adalet i opowiada jej, co się stało. W tym momencie Yusuf wchodzi do Adalet i dowiaduje się, że jego ciotka jest w szpitalu. Zaniepokojony chłopiec natychmiast udaje się do wujka. Wujku, co się stało, czy ciocia jest w szpitalu? Pyta zmartwiony Yusuf. Tak, bohaterze, twoja ciocia jest w szpitalu, ale ma się dobrze, wujku, chodźmy do cioci, będąc przy niej, szybciej wyzdrowieje? Proszę, jedźmy szybciej do szpitala. Yaman milczy. Nesliją, której zaproponowano zniżkę na kurs projektowania mody, trafia do szkoły, gdzie dziewczyna oskarża ją o kradzież pieniędzy z torebki. Przestraszony Nesliją biegnie do domu, ale wkrótce zostaje aresztowany przez policję. Yaman przybywa z Yusufem do szpitala. Twoja ciocia jest w tym pokoju, wejdź. Och, nie miałeś zamiaru wejść? No to wchodź. Yaman odbiera i otwiera drzwi do pokoju Sehera. Yusuf ściska ciotkę i mówi jej, że bardzo się o nią boi. Yaman patrzył przez otwarte drzwi. Cenger mówi, że da im spokój i wychodzi, ale nie zamyka drzwi do pokoju. Yaman nadal ich obserwuje. Ciociu, czy naprawdę wszystko w porządku? Tak, kochanie. Nawet dziś wieczorem opowiem wam historię. Yusuf ściska ciotkę, a Zejer widzi Yamana stojącego przy drzwiach. Ciociu, będę sobie wyobrażać i marzyć, jak wrócisz do domu, żeby szybciej wyzdrowieć. Zejer milczy, patrzy na Yamana i ociera łzy. Iqbal dzwoni do Zuhal i pyta, czy dowiedziała się, gdzie Nedim dał taśmę do analizy.
Wściekły Zuhal mówi jej, że rozumie, ale Nedim postawił przed sobą swoich ludzi na straży i nie ma możliwości wejścia do środka. Akcja przeskakuje do wieczora. Seher wraz z Yusufem, Cengerem i Yamanem wracają do posiadłości. Seher ma trudności z poruszaniem się. Yusuf mocno trzyma ją za rękę, bo widzi, że ciotka cierpi i upadnie. Cenger natychmiast rusza jej na pomoc, oferując oparcie się na nim. Yaman promienieje i walczy ze sobą. Seher zachwiał się, ciociu, spójrz, trzymam cię i nie upadłaś, dziękuję skarbie. Wujek jest silniejszy, niech cię złapie. Nie ma potrzeby, kochanie, trzymasz mnie, a wujek Cenger też mi pomaga. Nie, wujku lepiej cię złap, bo będzie bardzo zdenerwowany, jeśli upadniesz, prawda wujku? Pyta Yusuf, patrząc na wujka. Yaman nic nie mówi, tylko udaje się do Cengera i wspiera Sehera. W domu witają ich Adalet i Iqbal. Seher zapewnia ich, że wszystko u niego w porządku. Adalet zabiera ze sobą Yusufa, aby Seher mógł odpocząć. W sypialni Seher chce o coś poprosić Yamana, ale wychodzi, mówiąc, że ma dużo pracy. Cenger przynosi kawę na tarasie i pyta, czy czegoś nie potrzebuje. Chcę znać prawdę. Czuję się, jakbym stał przed mostem, ale żeby go przekroczyć, muszę poznać prawdę. Najtrudniej jest znaleźć prawdę, bo to jak szukanie gry w stogu siana. Pamiętaj jednak, że nadzieja i prawda są siostrami. Nie wolno tracić nadziei, bo jeśli ją stracisz, możesz utracić prawdę na zawsze. Im więcej mam nadziei, tym bardziej przechylam się na drugą stronę. Myślę o tym, co się nie wydarzyło. Dziś w szpitalu dali mi biżuterię, która była na niej, i bransoletka, którą jej dałem, też tam była. Kupiłem jej bransoletkę, gdy skradziono jej karaty, żeby się nie denerwowała, a teraz podejrzewam, że może zrobiła to wszystko sama.
Co, podejrzewasz, że pani Seher kupiła złoto za pomocą karty? Yaman nic nie mówiąc wchodzi do domu. Idzie do starego pokoju Sehera i zaczyna szperać w szafach.